Prezydent Polski Andrzej Duda podpisał ustawę tak zwaną lex Tusk, dzięki której będzie można powołać komisję, która będzie badała wpływy rosyjskie w Polsce w latach 2007-2022. I dzisiaj zapytamy mieszkańców Andrychowa, dlaczego albo czy obóz rządzący boi się Donalda Tuska. Zapraszam na materiał. Pytamy dzisiaj o lex Tusk. Czy zna pan sytuację?
Nie, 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 nie mam pojęcia.
To jest ustawa, która ma jakby sprawdzać wpływy rosyjskie w Polsce. I stworzona jest no, głównie przeciwko opozycji, czyli Donaldowi Tuskowi. Co pan sądzi na temat takich...
Nie wiem, wie pan, ja się tym nie interesuję w ogóle polityką.
Ja nie mogę patrzeć nawet na tego człowieka, nie pan nawet nie mówi tego nazwiska.
No jakby to powiedzieć, widocznie coś mają nieładnego na sumieniu, a wtedy ludzie się boją wszystkiego. No jestem bardzo zdziwiona, bo wydaje mi się, że stracą jakby to liczebność w głosowaniu.
Czyli myśli pani, że w sondażach pójdą na dół przez to?
Ja tak myślę, ale znając też ludzi, ich poglądy, to już nie wiem czasami, co po ludziach oczekiwać.
Nie powiem nic, bo ja się polityką w ogóle nie interesuję.
Ja się nie boję w ogóle Tuska. Dla mnie Tusk jest przykładem. On jest bardzo dobry i mnie było przy nim nieźle.
No właśnie, ale dlaczego tak się go boją?
Nie wiem. Bo się boją, że wejdą trzeci raz i będą dalej nas obkradać.
A co pani myśli o tej ustawie lex Tusk, że Andrzej Duda, prezydent Polski, ją podpisał?
On jest całkiem głupi.
Interesujesz się polityką?
Nie.
Okej, nie interesujesz się, ale wyglądasz na rezolutną kobietę. To zadam ci takie pytanie. Dlaczego obóz rządzący boi się tak bardzo Donalda Tuska?
Nie mam pojęcia.
Może dlatego, że jest fałszywy.
Tusk?
Zdecydowanie.
Dlaczego pani tak myśli?
Bo pan co, to nie jest kwestia myślenia, tylko patrzenia innych ludzi na to wszystko. Co prawda każdy jest indywidualistą, ale wydaje mi się, patrząc na to, co się dzieje w dzisiejszych czasach, że przyczynił się do wielu rzeczy, których nam się niestety nie podobają.
Czyli co, czyli wzrost cen, inflacja?
Zdecydowanie i ceny, i inflacja, i jego zachowanie, i jego postrzeganie Polski, a Rosji. Wie pan, z tego co widzimy, to jednak więcej zrobił dla Rosji niż dla nas. A jest Polakiem ponoć, tak?
Okej, ale dużo głosów jest, że dla Niemiec to w końcu Rosja czy Niemcy?
Nie, i Rosja, i Niemcy.
No myślę, że facet ma taką charyzmę, poparcie w narodzie, że mają się czego bać i kogo bać.
W Polsce.
Uważam, że jest potrzebna. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Nie, myślę, że się nie boi.
A nie, nie mam zdania, nie wiem.
A ta ustawa lex Tusk, która ma zamiar badać wpływy rosyjskie w Polsce?
No może jest dobra. Może jest dobra, wyjaśni niektóre sprawy, które są. Pytania zadawane, nie ma odpowiedzi, także być może.
Mają się czego bać, czy nie?
Wie pan co, no nie wiem, chyba nie.
A nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
Ja nie mam za bardzo zdania.
Ja też nie mam zdania.
Nie interesuje się. Witam. Proszę Państwa, takie pytanie dzisiaj polityczne niestety. Czy uważają Państwo, że obóz rządzący boi się Donalda Tuska?
Jak najbardziej.
No właśnie, dlaczego oni się tak boją, że aż musieli ustawę powołać?
No sądzę, że mają dużo za uszami. I to bardzo dużo za uszami.
I teraz pytanie drugie, ta komisja do badania wpływów rosyjskich, jeżeli takowa faktycznie powstanie, po co ona będzie?
Tylko po to, żeby ludzi zniszczyć, nic więcej. A ta jednocześnie na siebie też ukręcili bata, powiedzmy to wprost.
Oj, panie, polityka to nie dla mnie.
No ale wie pani, o co chodzi, nie?
Przepraszam, Wiem, ale powiedziałabym panu tak brzydko, ale nie chcę. Polityka to największa...
No tak, no wiem o tym, ale jednak mimo wszystko żyjemy w tym społeczeństwie, musimy wiedzieć, co się dzieje, prawda?
Oj, raczej...
Dlaczego opozycja, znaczy opozycja, dlaczego obóz rządzący boi się tak Tuska, jak pani myśli?
Rządzący się boi Tuska? A Tusk się nie boi rządzącego?
Znaczy...
A powinien się bać.